Też się z tego powrotu bardzo cieszę, bo mówię, jeszcze przed tą imprezą nie byłem pewien, że mi się uda ten tytuł obronić. Byłem, jakby tak powiem, bardzo miałem duże obawy wobec tych zawodów, ale no jednak gdzieś tam sobie to wszystko w głowie poukładałem i no do tego celu dążę, tak. Jestem takim walczakiem, wojownikiem, zawsze walczę do końca. Czasami jestem po prostu krytykowany w mediach, że po co jechałem na jakąś imprezę, że coś tam źle się zaprezentowałem, ale no to nie byłoby niezgodne z moim charakterem. Ja zawsze walczę do końca i staram się wypaść jak najlepiej. Od razu pobiegłem mocno eliminację, pokazałem, że tutaj, że ja będę rozdawał karty. Kiedyś coś widziałem, potem no chłopakom na psychikę weszło, taki mój mocny bieg w eliminacjach i potem tylko w finale przytrzymałem, zrobiłem swoje i kontrolowanym biegiem zdobyłem to mistrzostwo, ale mówię, też ta forma zaczęła iść do przodu, bo gdzieś teraz byliśmy na 2 tygodnie na zgrupowaniu, a tak jak mówiłem we wcześniejszych wywiadach, na razie na dzień dzisiejszy jest mi bardzo ciężko pogodzić rolę ojca i rolę zawodnika, ale mówię, no, będę starał się gdzieś te wszystkie klocki do kupy, tak powiem, poukładać, żeby to wszystko chodziło i żebyśmy się cieszyli jeszcze nieraz z moich sportowych emocji. Jest to taki dla mnie bardzo fajny prognostyk, że jeszcze wierzę, że te 3 tygodnie, które teraz przede mną są, pozwolą mi gdzieś tam jeszcze tą formę podbić i w Budapeszcie też przy pomocy, mam nadzieję, doświadczenia i przy pomocy odrobiny szczęścia coś fajnego ugrać tam.